Shubidubi, shubidubi lifestyle. 23 dzień daily. A ty zostaw łapę i komentarz też daily, pamiętasz umowę naszą. Wbij na mego Instagrama, zostaw mi followa i wbij też na Twittera, yo. Pamiętaj też o przecenie. NoJokeWear.pl, potężna przecena na koszuleczki. Śpiewające rozpoczęcie. I ogólnie chyba jak to wrzucam, co jest Boże Narodzenie, czy tam Wigilia, nie? Tak? Wigilia chyba jest. Dobrze mówię? Nie wiem. W każdym razie za niedługo, znaczy nie wiem, czy tak za niedługo, ale wkrótce, wkrótce powstanie świąteczna piosenka, okej? Wkrótce powstanie. Fajnie jakby był śnieg, wtedy fajniej by było, ale i tak dam radę jakoś. Świąteczna piosenka bez śniegu w ogóle, no przepraszam bardzo, ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Wielu z was tęskniło się za Kevinem. Oj tak, wiem, wiem. Kto by nie tęsknił za Kevinem z 1, 2, 3, Go? Także... What the... Jo, właśnie miałem lekcję, która trwa jakieś 5 minut? Dobra, super, czyli nic mnie nawet nie ominie i mogę nagrać odcinek. Kozak. Mamy śmieszne sytuacje w szkole, na pewno będą mega zabawne i na pewno będą też relatable. Na pewno każdemu się przydarzyły. Także zobaczymy, zobaczymy. Tutaj już mamy taką trochę poskręcaną jako i założymy się, że to będzie kujonka. Zresztą widać potem, jak jest ustylizowana.
Każdy ma swoje sposoby na radzenie sobie ze szkołą. Z minusem?
6 minus? 6 minus? Da się w ogóle dostać 6 minus? Chyba, to jest chyba najrzadsza ocena na świecie, nie wiem. 6 minus. Dziwne. No bo szóstka teoretycznie jak masz wszystko perfekcyjnie, albo masz coś nad poziom, ten podstawowy. Ale 6 minus? I poza tym nie znam nikogo, kto by się nie cieszył z szóstki minus.
To to samo, co pała. Co ja wam takiego zrobiłam?
Bra. Teraz właśnie źle wpływasz na mój mózg. Mówiąc, że 6 minus to jest jak pała, to jest tak jak mówić, że nie mieć jednego palca u stopy, to tak samo jak nie mieć dwóch nóg, nie? To...
Serio? Dobrze spędzona godzina.
Tak, właśnie! Dobrze! Czekaj, jaka to jest ocena? A, B, C, czwórka? I co? No i dobrze, ciesz się z czwórki. Co za faja dostała 6 minus i się nie cieszy.
Piękna i do tego mądra. A wy jakim jesteście uczniem?
Normalnym, normalnym. Dostaję czwórkę, mówię okej, dostałem czwórkę, dostałem piątkę, cieszę się, jestem normalny po prostu. Ale bra, bra. Czemu ten lektor się zmienił? W sensie chyba się zmienił, nie? Bo jest tak denerwujący teraz. Ach, ale pewnie bardziej trafia do ludzi. Tylko nie do mnie.
O Boże, jutrzejsza impreza będzie mega. No i
I jutrzejsza impreza będzie mega. Patrząc na to, jak 1, 2, 3, go tutaj, co tutaj się dzieje, to impreza może się skończyć śmiercią wielu osób. W sensie nie wiem, co oni tam biorą, ale myślę, że klej jest jedzony ewidentnie.
Chemia jest taka nudna. Wiem, jak ją urozmaicić. Na bank nie ma nic przeciwko. Proszę pana.
Pewnie zjeść rzeczy z eksperymentów.
Co ona wyprawia?
No właśnie.
Kupiłam panu kawusie.
A do niej dodałam mocne psychotropy, także <laughs> lekcja może być ciekawa.
Przecież to moje latte. Moje!
Uwielbiam wanilię.
Bra.
Gdzie ta gąbka?
Dlaczego? Dlaczego?
Pora się porządnie podlizać. Pomogę panu ścierać tablicę.
Co tu się dzieje? Jestem tak zdezorientowany. Ona mówiła, że to jest chyba nudne, nie? Ona się teraz podlizuje, kawa tam dała kawę jej koleżanki i teraz się podlizuje, zmazując rękawem tablicę. Co tu się dzieje? Bra.
Wariatka jakaś.
To się nazywa wzorowa uczennica.
Nie, to się nazywa ktoś bardzo dziwny i... No nie wiem, jeśli widzisz taką uczennicę i uważasz, że jest wzorowa, to też jest dziwny trochę.
Co ty tu robisz?
Żeby było miękko w pupkę. Nie wierzę.
<laughs> Żeby było miękko w pupkę.
Zaczynamy lekcję.
Zadowolona? Wszystko dla lepszych ocen.
Tak? Więc co, gdybym ja tak zrobił w mojej szkole, to nie wiem, że zostałbym wyśmiany, to byłbym chyba gnębiony do końca życia. To nawet nie jest śmieszne, to po prostu jest, dziwnie się to ogląda. Myślę, że nikt nigdy w życiu nie powiedział do nauczyciela, proszę podusia, żeby było ci miękko w pupcie, jakby... Ja... Wyobrażając sobie to, już poczułem się bardzo niezręcznie.
Kto zna odpowiedź na pierwsze zadanie? Jakiś ochotnik?
Maciek wie.
Może ty, Nina?
Ach, najgorzej.
A, Nina. Mówiłem o Maćku, Boże, Nina, weź ty.
Oj, tak mi przykro.
A widać, jak ci przykro. Pewnie byś miękką podusię pod pupcie dała, co? Ty, Judaszu.
Wow, czyj to ochroniarz? Na nas się patrzy?
Czas na wykrywacz metalu. Uwaga, dzieciaki.
Cheat scanner. Czemu powiedzieli wykrywacz metalu?
Jakaś broń?
A jakaś broń. Dlaczego to się nazywa cheat scanner?
A ty, ślicznotko?
Skoro...
Dobrze.
Czy ktokolwiek
Czysto, można wchodzić.
nosi ściągi metalowe?
Zapraszam, panienko.
Kim jest ta laska?
A.
A, to tylko Nina.
To tylko Nina. Tylko Nina. Ta, co wchodzi z ochroniarzem do klasy. Tylko Nina. Ach, ta Nina zawsze wie, jak nas zaskoczyć.
Zawsze musi wejść zauważona. Za zimno ci, Tofik?
O, fajny pisio.
Ach, na co się gapicie?
Na pieska, nie na ciebie. Na pieska.
Tak! Myślałem, że nigdy się nie skończy, ale jestem głodny.
O, tak. Chciałeś coś, Brian?
Daj gryzka.
Co to jest w ogóle za Brian? Co to jest za Brian? Co to jest za Brian? Co to jest za Nina? Co to ma być? Co to ma znaczyć? Ja się pytam, ja odpaliłem w jednym celu to, żeby zobaczyć, co tam u Kevina. I I chcecie mi powiedzieć, że go już nie ma? Bra, jakiś Brian, co to jest w ogóle? Brian, proszę cię. Nie no, czyli nie ma już Kevina, to nie ma sensu, już nigdy tego nie obejrzę. Nigdy. Aż mnie ucho zasmędziało.
Dobra.
Jesteś najlepsza.
Moja ręka! Zaraz. To ma być gryzek?
<laughs> Jak to się stało? Jak?
Muszę czymś popić.
He?
Dasz łyczka?
Ziom, wiesz jak to wygląda? Tak, dobrze myślicie. Ech, nie daj mu się napić, proszę, to jest obrzydliwe, jak on wygląda. W sensie nie chodzi o jego twarz, w sensie chodzi o to, że ma uwaloną twarz i wygląda jak miał uwaloną twarz. No gówno, no ale...
Dzięki.
Tylko łyka. Brian!
Czego się spodziewałaś?
Dzięki.
Wypiłeś.
Czego się spodziewałaś po tym, jak właśnie zjadł całego batona tej Niny czy coś tam? Czego się spodziewałaś, że weźmie łyczka i o, dobrze, już koniec. Przecież to było oczywiste.
Dzielenie się jest do bani.
Tak, zgadzam się z tym. Dzielenie się jest do bani. Znaczy zależy czym, nie? Zależy czym. Strasznie mnie denerwuje, jak w McDonaldzie było coś tam kiedyś takiego, że coś tam przyjemność z dzielenia się, że coś tam... No w każdym razie chodziło o to, że każdy by się chciał podzielić nuggetsem, nie? Jeśli zobaczysz, że jem nuggetsy kiedyś, nieważne ile, czy 20, 40, czy 200, jeśli będziesz chciał ode mnie nuggetsa, no nawet nie próbuj pytać, bo nawet gdybym miał ich miliard, to i tak nie dostaniesz ode mnie nuggetsa, sorki. To jest po prostu nadjedzenie. Jezu, aż sobie pomyślałem o nuggetsach z Maka. Nie wiem, czemu one są tak wspaniałe, ale no są.
Ale szkolne sępy wcale nie muszą sępić.
Miałeś tyle żarcia? I wyżuliłeś jeszcze od nas? Nie wierzę.
Wyżuliłeś. Nie, tak się nie robi. Ej, nie róbcie tak. W sensie jak nie masz jedzenia, to możesz żebrać, tak jak najbardziej w szkole. Ja na przykład zawsze <laughs> takiemu Oliwierowi kradnę jedzenie, ale on się na to zgadza, także bo ja nie mam kanapek nigdy, a to sobie biorę od niego. Żule, żule po prostu. Żule to brzmi jak liczba mnoga od żula. Chodzi o to, że ja żulę, że żuluję.
Niektóre lekcje są dość stresujące. Dobrze, że ma się wtedy ołówek. Od razu lepiej.
Matematyka, polski.
To lepsze niż guma.
Nie!
Ostrożnie, Sofia.
Takich ludzi nienawidzę. Jeśli pożyczę ci długopis albo ołówek i zwrócisz mi go pogryzionego, proszę cię, nie pokazuj mi się nigdy więcej na oczy, jakby... Jak można tak nie szanować cudzej własności, żeby to pogryźć? Palca sobie pogryź, nie wiem.
O, chyba mnie trochę poniosło. Kurczę, ma tu ktoś ołówek? Mogę pożyczyć?
Nina? Nie. Nina wygląda... Nie, nie, nie pożyczaj od niej, Jezu, masz swoje, pogryź sobie jeszcze ten pisak. I długopis, widzę, że masz tam długopis. Z Bika też takie mam. Ta Nina trochę wygląda jak taka Natsu, tylko że nie ma takich ust jak Natsu i trochę nie wygląda jak Natsu, ale trochę wygląda. Tak jest i widzę podobieństwo.
Proszę. O tak, wyżerka.
Nie wyniosłaś z ostatniego incydentu?
A.
Spójrz na ten bałagan. Wyglądasz jak żywy rębak.
Nie, wyglądasz jak osoba, której nikt nie lubi. I to nie dlatego, że... Nie przez jej wygląd absolutnie, przez to, że je Ołówki.
Nina spała jak zabita.
To jest Natsu.
Ale koniec tego dobrego.
Widzicie, ile tam jest różowego?
Żartowałam. Uwielbiam poranki. Wiecie dlaczego?
Nie. Ach, nienawidzę poranków. Nikt nie lubi poranków. Prawie.
Bo spotkam się z dziewczynami.
Ha! Jej! Spotkam się z nikim praktycznie, no bo jest COVID. Wstanę i pójdę. Wstanę, wbiję na lekcję i pójdę dalej spać. Woohoo! Takie są świetne poranki, nie? Dobra, to było w sumie na tyle. Trzeba będzie w końcu nagrać tą piosenkę, nie? Dobra, także teraz się z wami żegnam, cześć. Pamiętajcie o tej przecenie, bo jest potężna. Niech Yerba będzie z wami, niech moc Szubidubi będzie z wami, niech przywrócą Kevina, bo ja chcę Kevina. A, potężna yerba. Już taka jakaś taka słaba się wydaje, co jest? Co to ma być? Co to ma? Mocniejszą chcę. A się z wami już pożegnam, także nara, nara, nara. Tak zwana narka. I jestem tak blisko mikrofonu, że ło, nigdy tak nie byłem blisko mikrofonu. Pump it, pump it, pump it, pop.